Witam was kochani bardzo serdecznie w takim y, krótkiej informacji odnośnie serii z gier, G, serii z gry G, y, Grand Theft Auto cztery. Seria została tymczasowo zawieszona, także żebyście się nie martwili, jeżeli przez długi czas nie będzie G T A cztery, ale mam przy-, m, duże problemy z tą grą. Nie dlatego, że modyfikacje, tylko dlatego, że musiałem zrobić reinstalkę, y, paru, paru dziesięciu rzeczy w ogóle z komputera. No i przy okazji też G T A cztery. No ale zainstalować go z powrotem G T A cztery nie mogę. No i niestety, no. Coś, nie wiem, albo ja jestem na to za głupiutki, albo coś się stało z plikami na płycie, z samą płytą, nie wiem. Tak czy, czy owak, e, w tym albo następnym dniu pojawi się odcinek z The Sims cztery. Już z samego życia, a nie budujemy i kupujemy, czy też, e, w two-, stworzenia postaci. A w zakładce i a tak nie dotycząc gier, tylko informacji. W zakładce informacje, informacje, mm, jest tutaj napisane Grand Theft Auto cztery. Odcinki serii będą pojawiać się, będą trwać około piętnastu minut, ale seria, przepraszam, seria tymczasowo wstrzymana. <laughs> Seria prawdopodobnie wznowi, wznowi jak rozwiąże problem, ale to nie będzie wcześniej niż za dwa trzy tygodnie. I zapytania, e, możecie, e, również, e, jakieś pytania kierować do mnie, niekoniecznie biznesowe, a, e, po prostu taki Q and A mogę kiedyś nagrać, e, i z-, możecie spokojnie mi tutaj, e, <laughs> spokojnie, z ciekawością możecie mi tutaj pisać na ten adres mailowy w, w szczegóły podane w, in-, w zakładkę, w zakładce informacje. To tyle na dzisiaj. Życzę miłego dnia.